Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, na moim kanale znów będzie królował futbol na najwyższym światowym poziomie. Bohaterami tego odcinka będą Tomasz Hajto, Grzegorz Krychowiak, Krzysztof Piątek i także będę Wam opowiadał o reformie Ligi Mistrzów. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że w ostatnim czasie były zawodnik FC Schalke rozpoczął swoje przygotowania do walki, która odbędzie się 5 sierpnia, ale pojawił się pewnego rodzaju problem, bo jak donosi Przegląd Sportowy, Tomasz Hajto dostał ultimatum: bycie ekspertem telewizyjnym albo walka w MMA. Z tego, co wiadomo nam, Tomasz Hajto jednak zdecydował się na walkę w gali, którą organizuje Sławomir Peszko. Pamiętacie, że ja Wam opowiadałem, że jednak popularny Gianni, były reprezentant Polski, obecnie ekspert piłkarski, którego możemy oglądać w Cafe Football czy w studiu Ligi Mistrzów, jednak człowiek, który ubiera się w garnitur, no nie powinien brać udziału w takich walkach. I no nie zaskoczyło mnie to, że jakby stacja, w której pracuję, zdecydowała się właśnie na taki krok. Warto to także podkreślić, że Tomasz Hajto przed jakby, no nie poinformował wcześniej tej stacji o tym, że właśnie chce brać udział w freak fightowych walkach. Ja jestem cały czas zdania, że były reprezentant Polski jednak nie powinien brać udziału w takich widowiskach, bo w pewien sposób traci wiarygodność jako ekspert. Jestem ciekaw, jak to wszystko dalej się rozwinie, no i także czekam na Wasze opinie. Co sądzicie o tej decyzji Hajty, że zdecydował się brać udział w freak fightach? Jeżeli chodzi o zawodnika, któremu będę kibicował w tym pojedynku, to bez dwóch zdań będę właśnie kibicował popularnemu Gianniemu, bo jest mi zdecydowanie bliżej do piłki nożnej niż siatkówki. Zdecydowanie bardziej kocham tą dyscyplinę. Teraz przechodzę do Krychowiaka i Krzysztofa Piątka. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że jest teraz okres transferowy. Obaj zawodnicy przechodzą testy medyczne. Jak już na 100% podpiszą kontrakty, nagram o tym materiał, ale już na 99% Były zawodnik Paris Saint-Germain ma grać w drużynie Czesława Michniewicza. Ma trafić do Abha FC na rok plus jeden. Jestem rozczarowany, bo liczyłem na to, że były zawodnik West Bromwich Albion wróci do Europy i będzie walczył o powrót do reprezentacji. Z drugiej strony jest to fajne, że Czesław Michniewicz, będąc trenerem na wschodzie, jakby angażuje polskiego zawodnika. Od razu mi się przypominają te czasy, kiedy Janusz Wójcik, gdy przejmował cypryjski klub, od razu ściągnął Kowalczyka, Majaka, Michalskiego, czy trener Andrzej Strejlau ściągnął Jóźwiaka, czy tak, że kiedyś Henryk Kasperczak Mariusza Piekarskiego. To zawsze jest miło, gdy polski trener angażuje polskich zawodników. Jeśli Krychowiak no, w Arabii Saudyjskiej cały czas potwierdził się, rozegrał 35 spotkań, zdobył 3 bramki, czyli na tym rynku pokazał swoje umiejętności, ale także jestem rozczarowany, że jednak nie podpisał kontraktu z Ab Shabab, no i będzie grał w zdecydowanie gorszej drużynie. Jeżeli chodzi o Krzysztofa Piątka, były zawodnik Fiorentiny ma trafić do Stambułu w wieku 28 lat. Szkoda, że jednak nie zdecydował się na Genuę, no bo jednak były reprezentant Polski chciał jakby w tym momencie stabilizacji, bo był ciągle wypożyczany, a jednak klub, z którego wypłynął na wody, no nie mógł sobie pozwolić na to, żeby tego piłkarza zaangażować już na stałe. Chciał go sprawdzić. A pamiętacie, że Krzysztof Piątek, grając w Fiorentynie czy Salernitanie, strzelił kilka goli, ale już nie był takim golladorem jak za czasów Genui i Milanu. Ja cały czas uważałem, że Turcja to jest taki kierunek, do którego możesz pójść jeszcze później, ale widocznie jednak Krzysztof Piątek oprócz tej stabilizacji, także no już ta jego karta przetargowa na rynku włoskim nie była tak dobra jak wcześniej, bo po tych złotych sezonach jednak już nie gwarantował tyle goli. Szkoda, że wtedy, gdy trafiał do Herthy, jednak nie został w Milanie i nie zdecydował się na grę obok Zlatana Ibrahimowicza i także Leao. Teraz, w tym momencie, robiąc te dwa kroki do tyłu, grając w lidze tureckiej w Stambule razem z Patrykiem Szyszem, jakby były zawodnik Cracovii ma szansę odbudować tą swoją karierę. No bo dobry sezon w Turcji, kilkanaście bramek może zaowocować tym, że może jeszcze do tej ligi włoskiej wróci. Na to właśnie liczę. Ogólnie fajnie, że w tej lidze tureckiej będzie grać coraz więcej Polaków, bo mamy już Szymańskiego, jest Szysz, trafia właśnie Piątek. Jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o tych transferach. Powiem Wam szczerze, że liczyłem na to, że Piątek trafi, pozostanie w Italii i także na to, że Krychowiak powróci do Europy. Niestety ci dwaj piłkarze, którzy w pewien sposób cały czas jakby są w kręgu zainteresowań selekcjonera, to są zawodnicy, którzy mogą być wzmocnieniem polskiej reprezentacji, na razie jakby robią dwa kroki do tyłu, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Jak już Piątek i Grzegorz Krychowiak zostaną oficjalnie zaprezentowani, to nagram specjalnie o tym materiał. Teraz, moi drodzy, przechodzę do tematu Ligi Mistrzów. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że za kilka lat będziemy mieli reformę. W Champions League będzie grać 36 zespołów, nie będzie podziału na grupy. W związku z tym UEFA wpadła na taki pomysł, żeby dawać niektórym zespołom z Arabii Saudyjskiej dziką kartę. No bo w ostatnim czasie, szczególnie w czasie tego okienka transferowego, wielu piłkarzy opuszcza Europę. Benzema, Cristiano Ronaldo i także do tego jeszcze Kanté. I ci piłkarze jakby za dolarami opuszczają tą Europę. To w pewien sposób wpływa na to, że ten europejski futbol już nie jest tak bogaty w tak fenomenalnych zawodników. Więc władze UEFA wpadły na pomysł, żeby zespołom z Arabii Saudyjskiej przyznawać taką dziką kartę i żeby ci jednak piłkarze grali w Europie. Jestem ciekaw, co ogólnie o tym sądzicie. Ja powiem Wam szczerze, że jeśli potwierdzą się te doniesienia włoskich mediów, to mi się ten pomysł podoba. Zespół z Arabii Saudyjskiej grający przeciwko FC Barcelonie na pewno by tą ligę urozmaicił, bo w pewnym momencie już jakby Champions League stała się nudna. To zawsze będzie dodatkowy smaczek. Wiadomo, że wielu kibiców, wielu szejków, którzy mieszkają w Arabii Saudyjskiej, kibicuje tym europejskim zespołom. Między innymi tak Adrian Mierzejewski został sprowadzony do tej ligi, bo jeden z szejków akurat oglądał spotkanie Ligi Europy, czy tam Champions League, kiedy właśnie Trabzonspor grał, Mierzejewski zdobywał bramkę. No i tak były gracz Polonii Warszawa wpadł w oko szejka, no i został sprowadzony, no i tak pięknie rozpoczęła się jego kariera na wschodzie. Więc Jakby od razu moim zdaniem takie transmisje, szczególnie w Arabii Saudyjskiej, cieszyłyby się jeszcze większym powodzeniem, jakby ci piłkarze, którzy teraz uciekają i trafiają do klubów z Arabii Saudyjskiej, i dalej by grali w Champions League, więc i kibice byliby zadowoleni, bo to był w pewnym sensie taki nowy projekt. Tak jak właśnie w tenisie są dzikie karty. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie. Mi się ten pomysł podoba. Czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie o łapkach do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to specjalnie dla Was w najbliższym czasie będę komentował spotkanie Raków Częstochowa kontra Flora Tallinn. To tyle, jeżeli chodzi o takie bieżące sprawy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!